Dzień dobry Państwu. Branża zbrojeniowa to jest branża bardzo trudna. Bardzo jej zależy na zamówieniach. Czasem rodzi się pokusa wykorzystania sposobów, powiedzmy, niezbyt uczciwych. Tak też stało się w przypadku znanej nam z programu Wisła Korporacji RTX, czyli dawniejszego Raytheona. Zapłaci spory rachunek za sprawy korupcyjne i związane ni mniej, ni więcej, tylko z mataczeniem w przypadku zamówień Departamentu Obrony USA. RTX Corporation, wykonawca kontraktów obronnych, wcześniej znany jako Raytheon, zgodził się mianowicie zapłacić ponad 950 milionów dolarów w ramach całej serii ugód w sprawach o oszustwo wobec administracji federalnej oraz o wręczenie łapówek w celu zabezpieczenia swoich interesów w Katarze. Firma zawarła ugody o odroczeniu postępowania karnego w oddzielnych sprawach w Sądzie Federalnym w Brooklynie i Massachusetts. Zgodziła się zatrudnić niezależnych obserwatorów w celu nadzorowania przestrzegania przepisów antykorupcyjnych oraz musi wykazać się odpowiedzialnym postępowaniem przez 3 lata. No ciekawe, co pod tym należy rozumieć. Kwota, którą RTX jest winna, obejmuje grzywny w sprawach karnych, grzywny cywilne, odszkodowania i zwrot zysków uzyskanych z zawyżonych rachunków Departamentu Obrony oraz z transakcji uzyskanych prawdopodobnie z łapówek płaconych wysokiemu rangą katarskiemu urzędnikowi wojskowemu, właściwie to wojskowemu, w latach 2012-2016. Największą część tego rachunku stanowi ugoda. Ona ma wysokość 428 milionów dolarów i dotyczy oszukiwania administracji federalnej w sprawie kosztów pracy i materiałów w celu uzyskania droższych kontraktów bez przetargu i zwiększenia tym samym zysków firmy oraz podwójne faktorowanie zamówień rządu USA w ramach kontraktu na konserwację broni. Interesujące, znane praktyki skądinąd nie tylko z USA. Łączna kwota obejmuje również prawie 400 milionów dolarów kar karnych w sprawie Brooklynu, to jest sprawa dotycząca łapówek, oraz w sprawie Massachusetts, w której firma została oskarżona o zawyżenie kosztów o 111 milionów dolarów za systemy rakietowe, to były lata 2011-2013, oraz zawyżenie kosztów w sprawie systemu nadzoru radarowego w 2017. RTX zgodziło się również zapłacić karę cywilną, tym razem w wysokości 52,5 miliona dolarów w celu ugody dotyczącej dochodzenia Komisji Papierów Wartościowych i Giełd w sprawie zarzutów przekupstwa.
I musi jeszcze zabezpieczyć co najmniej 66 milionów dolarów, aby zaspokoić oba dochodzenia. Na rozprawie w sądzie federalnym w Brooklynie prawnicy RTX co prawda nie przyznali się do zarzutów, że firma naruszyła przepisy antykorupcyjne ustawy o zagranicznych praktykach antykorupcyjnych i ustawy o kontroli eksportu broni, ale też ci prawnicy nie sprzeciwili się żadnym zarzutom w dokumentach sądowych złożonych wraz z tą umową. RTX oświadczyło, że bierze odpowiedzialność za niewłaściwe postępowanie, zobowiązuje się do utrzymywania programu zgodności na światowym poziomie, przestrzegania globalnych praw dotyczących korupcji, przepisów i wewnętrznych zasad przy jednoczesnym zachowaniu uczciwości i obsłudze naszych klientów w sposób etyczny. O! No i potem wyszły na jaw kwestie ugody. A w kilka godzin. Najpierw na rozprawie w Brooklynie prokuratorzy ujawnili, że RTX ma zapłacić karę w wysokości 252 milionów dolarów w celu uniknięcia zarzutów karnych w sprawie łapówkarstwa. Następnie w Bostonie pojawiły się takie dokumenty sądowe, które potwierdziły kolejną karę w wysokości prawie 147 milionów w ramach ugody dotyczącej sprawy rakiet i radarów. No i tak kilka godzin później Departament Sprawiedliwości wydał komunikat prasowy, który właśnie kawałkami tutaj podaję, i tam łączna kwota przekroczyła już 950 milionów dolarów. No, drobne to nie są. Ale żeby nie było, że to jeden koncern RTX, no jestem dostatecznie w branży długo, żeby pamiętać łapówkarską aferę Lockheed Martin na Węgrzech i dlatego Węgrzy i Czesi latają dziś Gripenami, a nie F-16. No jak już idziemy dalej, to aresztowaniami m.in. dowódcy lotnictwa i wysokiego oficera sztabu generalnego Indii zakończyła się śmigłowcowa afera korupcyjna Leonardo. Rosjanie oskarżali o skorumpowanie pakistańskich urzędników Ukraińców przy kontrakcie na T-80UD w 1996. Bez wątpienia najbardziej nieprawdopodobną aferą z korupcją w tle były ostatnie oskarżenia Chińczyków wobec Rosjan, którzy mieli zrobić czarny PR chińsko-pakistańskim maszynom JF-17 będącym w służbie Birmy. No, samoloty te rzeczywiście niemal nie latały ze względu na wielką liczbę awarii i problemy z serwisem i Birma zamówiła na ich miejsce rosyjskie Su-30SM, a te JF-17 odstawiła na kołki. Chińczycy oskarżyli zaraz potem birmańskich wojskowych, iż porozumieli się z Rosjanami, rozdmuchali sprawę awarii, która wynikała ze złego wyszkolenia birmańskich techników, wszystko po to, by odstawić rzekomo wadliwe JF-17 i w to miejsce zamówić Su-30SM.
No tak to droga do kontraktów zbrojeniowych bywa ciernista i najeżona rozmaitymi pułapkami. I tak się dzieje, proszę Państwa, na całym świecie i będzie się jeszcze działo, zaręczam Państwu, zapewne już niedługo. No cóż, zbroimy się. Koszty być muszą. Znaczy, nie mówię konkretnie o nas, o Polsce, ale mówię tak szeroko, o całym świecie.